Siema widzu, poszukujesz pluginu na ostrzałki z serwera PykMc? Dobrze trafiłeś. Ja wraz z moim teamem GoodCode chcielibyśmy właśnie przedstawić Ci plugin na ostrzałki z takowego serwera PykMc. Na ekranie macie wymagania, kiedy plugin pojawi się na darmowej strefie. No i nie przedłużając, chciałbym Was zaprosić do oglądania. Podstawową komendą naszego pluginu jest komenda ukośnik naostrz. I gdy nie macie ostrzałki ani miecza w ekwipunku, to wtedy otrzymacie taką oto informację. Ja wezmę sobie teraz miecz i wpiszę. I gdy teraz macie miecz, to piszę, że potrzebujecie ostrzał, ostrzałki. Aby nadać sobie ostrzałkę, musicie wpisać komendę daj ostrzałkę, ilość, ja nadam sobie na przykład pięćdziesiąt i nick gracza. Teraz otrzymam ostrzałkę, defaultowo jest to taki wygląd ostrzałki, ale wszystko możecie sobie zmienić w konfigu, który aktualnie widzicie na ekranie. No i aby yy, zaklnąć nasz miecz, trzeba wpisać właśnie komendę ukośnik naostrz. I teraz losuję wam poziom naostrzenia. Yy, jako że mam teksturę paka, to zmienia mi się trochę tekstura miecza, ale tego nie będziecie mieli defaultowo, dlatego tu będzie u was ciągle normalny miecz. Yy, mi aktualnie wylosował się poziom naostrzenia jeden, ale gdy będziemy sobie kilka razy robić, o, jak widzicie, trafił mi się poziom naostrzenia osiem, co jest bardzo dobrym poziomem. No ale no, jak widzicie, to wszystko oczywiście działa. Tutaj będą wam się losować yy, poziomy naostrzenia. Z pluginu byłoby to w sumie na tyle. Dlatego przypomnę jeszcze, abyście wbili na naszego Discorda GoodCode i na nasz przyszły projekt GoodHuba. Z mojej strony na tyle, cześć!